Risotto dyniowe, czyli potrawa idealna na chłodne wieczory. Ja poznałam to danie, będąc we Włoszech, od kuzynki, która od niedawna tam mieszka. Ujęła mnie prostota tego dania. Wystarczy nam ryż, bazowy składnik, oliwa i dobry bulion. Doprawiamy solą, pieprzem i jeśli macie na to ochotę, imbirem. Ryż do risotto to w moim przypadku arborio, odmiana specjalnie do tego służąca. Ale próbowałam zrobić to risotto już również na zwykłym ryżu i jest to do zrobienia. Ryż będzie się troszeczkę dłużej gotował i będzie trochę mniej kremowy, ale jeśli nie macie akurat pod ręką ryżu do risotto, to jak najbardziej próbujcie przepis na zwykłym ryżu. Oraz dla dodatkowej kremowości sosu możemy dodać serek topiony lub inny, lepszy jakościowo ser. Smacznego!